Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Słuchajcie, dzisiaj temat, który chyba, chyba uwielbiacie. Tajemniczy, intensywny i trochę niepokojący. To jest część druga wczorajszego czytania Kto się w Tobie zakocha. A dzisiaj zajmiemy się energią osoby, która może już Was obserwuje, śledzi Wasze kroki, podgląda w sieci, a może nawet testować Wasze reakcje. Słuchajcie, to czytanie jest ponadczasowe, więc jeśli trafiliście właśnie teraz, to nie jest przypadek, prawdopodobnie Twoja intuicja już coś czuje, tylko potrzebujecie może potwierdzenia. No dobra, kochani, zobaczymy dzisiaj, kto Was obserwuje, dlaczego to robi i jakie ma wobec Ciebie intencje i po czym rozpoznacie, że to jest właśnie ta osoba. Także usiądźcie sobie wygodnie, weźcie głęboki oddech i zaufajcie swojej intuicji. Jeżeli poczujecie, że coś kliknie w waszym sercu, to znaczy, że przekaz jest dla ciebie. No dobra, karty potasowane, zobaczmy. Kto was obserwuje, jak rozpoznać, że ta osoba was już obserwuje? Zobaczmy. Uuu, okej. Śmierć, mamy skorpiona, może ktoś spod znaku ziemskiego. Okej. Dobrze, kochani, ja mam tutaj bardzo krótką historyjkę, bo tutaj przeszłość jeszcze nie umarła. Także wydaje mi się, że to jest osoba, którą znacie, z którą was coś wiązało, z którą coś już się zakończyło. Może dla was się zakończyło. Słuchajcie, dlaczego tak mówię? Pierwsza karta, mamy kartę śmierci i to jest symbol tego zakończenia. Ale to też jest symbol transformacji i odrodzenia. Także bardzo jasna energia. To jest ktoś, kto nie potrafi się pogodzić z końcem między wami. Oficjalnie sprawa między wami jest zamknięta. To mo- mogło być jakieś rozstanie, może przerwa, może tutaj jest jakieś milczenie między wami, ale energetycznie ta osoba ciągle żyje twoją obecnością.
I śmierć tutaj mówi, to jest koniec między wami, był koniec, jest koniec, ale nie dla tej osoby. Ta osoba ciągle przetwarza, ta osoba ciągle analizuje, ta osoba ciągle wraca myślami. Z zewnątrz może wyglądać, że ta osoba poszła dalej, ale w środku zatrzymała się w tamtym momencie, gdy wasze drogi się rozeszły. I często ta karta reprezentuje kogoś, kto ukrywa emocje pod maską, mam to za sobą, nie interesuje mnie, mnie to, to już jest koniec i tak dalej. Także tu jest za sobą. To jest, słuchajcie, to jest osoba, która udaje przed wszystkimi, że między wami się wszystko zakończyło i jest okej, a w rzeczywistości na przykład ta osoba wchodzi nocą na wasz profil facebookowy, czyta może stare wiadomości, które były między wami, ogląda wspólne zdjęcia. Także ta osoba może grać, że, między, że wszystko się zakończyło, że już jest koniec, ale tak naprawdę tu jest troszeczkę może obsesji. Do tego mamy dziewięć denarów i ta osoba obserwuje was, waszą niezależność, bo to jesteście wy, osoba pewna siebie, niezależna, stabilna emocjonalnie albo materialnie i właśnie to jeszcze bardziej przyciąga tą osobę do was. Ona patrzy na was jak na kogoś, kto poradził sobie bez niego, bez niej. I to boli bardzo tą osobę. Słuchajcie, dziewięć denarów to jest energia kogoś, kto nie potrzebuje aprobaty. A dla tej osoby to jest ogromny kontrast, bo wcześniej ta osoba mogła mieć nad wami jakąś kontrolę, jakiś emocjonalny wpływ. Teraz widzi, że wy jesteście okej, że jesteście spokojniejsi, że jesteście piękniejsi, że bardziej sobie dajecie radę, lepiej i to go hipnotyzuje, to tą osobę hipnotyzuje. Jeżeli czujecie, że ostatnio zaczęliście dbać o siebie, nie wiem, odcinać toksyczne więzi, skupiać się na pracy, skupiać się bardziej na swoim wyglądzie, na swoich pasjach, to właśnie wtedy energia tej osoby reaktywuje się. I ta osoba czuje, że wy wchodzicie w tą swoją moc. Tak? Ta osoba to czuje. Słuchajcie, mamy sześć denarów odwrócone. I to jest symbol nierównej energii. Ta karta mówi o braku równowagi, obustronnego dawania i brania. I ta osoba wie, że w przeszłości nie dawała ci tyle, ile ty dawałaś tej osobie. A teraz żałuje. Teraz żałuje, że to zniszczyła. I nie ta osoba nie potrafi znieść myśli, że ktoś inny może dostać od ciebie to, czego ta osoba nie potrafiła ci dać.
To też jest energia takiego biernego obserwowania. Ta osoba nie ma odwagi działać, woli patrzeć, zamiast napisać do ciebie ogląda, zamiast powiedzieć tęsknię, sprawdza, czy, ma, czy masz nowego partnera, partnerkę. I właśnie dlatego to sześć denarów odwrócone często pokazuje energię zazdrości i energię takiego porównywania. Do tego te emocje troszeczkę wymknęły się spod kontroli, bo mamy królową pucharów i w tej sytuacji to możecie być wy albo ta osoba, która was obserwuje. Kiedy ta karta królowej pucharów odwraca się, pokazuje emocjonalny chaos, pokazuje nadwrażliwość, pokazuje tęsknotę. Także to jest energia kogoś, kto nie potrafi trzeźwo myśleć o tej relacji. Jeśli to jest ta osoba, on, ona, to jest, ta osoba jest bardzo zagubiona, waha się, raz chce wrócić, raz się boi, a jeżeli to jest wasza energia, to wy możecie, mogliście poczuć obecność tej osoby energetycznie. Czyli na przykład mogliście mieć dużo snów na temat tej osoby, jakichś natrętnych wspomnień, jakieś dziwne emocje bez powodu w ciągu dnia. I to jest znak, że, że energia tej osoby dotyka waszego pola. To jest taka obserwacja na poziomie duchowym, nie tylko fizycznym. To też jest karta czytania emocji. I ta osoba może próbować zrozumieć was z daleka, co czujecie, co publikujecie, z kim spędzacie czas. Także zdecydowanie tu jest obserwacja. I teraz słuchajcie, prawda wyjdzie na jaw. Mamy dwa miecze odwrócone. I ta karta mówi, że już niedługo to się ujawni. Osoba, która was obserwuje, nie wytrzyma ciszy. I w końcu popełni, powiedzmy, ten błąd, kliknie coś przypadkiem, polubi post, wyśle wiadomość, odezwie się z niczego, bo napięcie stanie się dla tej osoby zbyt silne. Nie wytrzyma ta osoba. I dwa miecze odwrócone to jest koniec udawania. To jest również ktoś, kto przestaje grać chłodnego i zaczyna ujawniać emocje, które próbował, próbowała stłumić. Więc jeśli czujecie, że coś wisi w powietrzu, to macie rację. Ta osoba już prawie się zdradza. Także wy będziecie wiedzieć, kto to jest. Słuchajcie, więc podsumowując, to jest ktoś z waszej przeszłości. To jest ktoś, kto tak naprawdę nie zamknął tematu, mimo że to ty ruszyłaś albo ruszyłeś dalej. Ta osoba widzi, że dobrze sobie radzicie i to uruchamia emocje w tej osobie.
Ta osoba myślała, że takie emocje zniknęły już, te, że te emocje już zniknęły. Niestety nie. I ta osoba obserwuje Was w ciszy i walczy z własnym ego i własnym żalem. Energia kart tutaj pokazuje, że wkrótce ta osoba nie wytrzyma i w jakiś sposób się ujawni. Może się odezwać, albo po prostu los Was zetknie, albo przez przypadek kliknie tego lajka gdzieś. Także to jest dla osób, które miały już do czynienia z tą osobą. Ja nie widzę tutaj nikogo nowego. To jest osoba, wydaje mi się, z którą, nie wiem, zerwaliście, urwaliście kontakt, ogólnie zerwaliście, może zakończył się związek. Ta osoba nie daje rady i zdecydowanie myśli o Was intensywnie. Słuchajcie, jeżeli czujecie, że ten przekaz rezonuje z Tobą, napiszcie w komentarzu mi słowo rezonuje. Także zobaczymy, ile z nas czuje tą samą energię. Um, energię, że ktoś naprawdę patrzy, ale z ukrycia. Słuchajcie, nie zapomnijcie zostawić mi lajka, nie zapomnijcie subskrybować, bo ja mogę dokończyć ten temat, bo od Was zależy, czy będziecie chcieli, czy ta osoba wróci i czego tak naprawdę się boi. Również czego tak naprawdę chce ta osoba. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, buziaki, papa.